Karina Nicińska zmienia pracę, co ma swoje reperkusje. W tym specjalnym wydaniu wiadomości sprawdzimy reakcję mieszkańców na te wieści. Dowiemy się też, jak na te zmiany nastawia się prezydent stolicy. Agnieszka Der, zapraszam. Karina Nicińska to dziennikarka znana wielu zielonogórzanom. Jest młoda, ale już z niejednego pieca chleb jadła i żadnej pracy się nie boi. Sylwetkę Kariny przybliży nam jej koleżanka redakcyjna Monika Wertz. Halo Moniko, gdzie jesteś?
Jestem właśnie pod domem żywej legendy, która lada dzień opuści nasze miasto. Odkąd skończyła 18 lat, pochłonęło ją studenckie życie. I tak została pielęgniarką, dziennikarką, reżyserką dźwięków, a kto wie, czy nie ma w głowie kolejnych kierunków. Przygodę z radiem zaczęła od Radia Index, a od 2 lat nadaje na falach 91,7 FM w Radio Plus Zielona Góra. Kocha śpiewać i grać, a więc Meloradio to miejsce, w którym się odnajdzie.
Moniko, dziękujemy. Karina podejmować będzie zupełnie nowe dla siebie wyzwanie. Przyda się jej więc kilka rad. Jak być dobrym wydawcą? O tym Karolina Kamińska.
Po pierwsze, przed pierwszym dniem pracy lektura obowiązkowa. Diabeł ubiera się u Prady i genialna Meryl Streep. To film, który uczy, jak zarządza się ludźmi. Na poważnie i z przymrużeniem oka. Ćwiczysz powłóczyste spojrzenie, nieznoszące sprzeciwu i to doskonałe stwierdzenie. Gdzie jest moja kawa? Czyżby umarła?
And what are you doing here? <clears throat>
Well, I think I could do a good job as your assistant.
So you don't read Runway?
No.
And before today, you had never heard of me.
No.
And you have no style.
Po drugie, aspekt wizualny. Czerwone paznokcie i czerwona szminka nigdy nie znoszą sprzeciwu. Aga, mam nadzieję, że ją wyposażysz w to na drogę. No i gestykulacja. Patrz, Meryl Streep i słynne That's all.
I also won a national competition for college journalists with my series on the Janitors Union, which exposed the exploitation of...
That's all.
Po trzecie, dzwonek na telefonie. On zespołowi powie wszystko.
Warszawa przygotowuje się na przybycie Kariny. Prezydent stolicy Rafał Trzaskowski trenuje już uroczyste powitanie. Zaznacza też, że chętnie skorzysta z pomocy Nicińskiej.
Spodziewam się przede wszystkim porozumienia, spodziewam się dobrej woli, dlatego że
prezydent przecież nie jest sam. Moja filozofia mówiąca o tym, że trzeba Warszawą zarządzać z poziomu dzielnicy czy ulicy, jest dalej aktualna i w związku z tym z niecierpliwością czekamy.
Warszawa to miasto o wielu twarzach. Sprawdźmy więc, co o wyjeździe Kariny sądzi stary dziad lokalnego dziennikarstwa.
Przyznam szczerze, że ucieszyłem się bardzo, kiedy po raz pierwszy usłyszałem, że Karina dostała angaż w stolicy. No ale nie byłbym sobą, gdybym nie zaczął szukać dziury w całym, a ponieważ nie znam się na Warszawie i jej nie lubię, to żeby nie być nieobiektywny, postanowiłem sprawdzić, co o tym mieście mówią ci, którzy się znają. I tak jak to zazwyczaj bywa, opinie są tutaj podzielone. Bo z jednej strony są tacy, którzy stanowczo twierdzą, że Warszawa da się lubić, ale z kolei inni pukali się mocno w czoło, zastanawiając się, po co wyjeżdżać do miasta, gdzie Hitler i Stalin zrobili co swoje, a wiosna spaliną oddycha. No chyba że Nicińska jedzie do Warszawy, bo tam, jak śpiewa Dawid Podsiadło, na każdym rogu sypią kreski, ale z drugiej strony w tej samej piosence można usłyszeć, że wszystko tam sztuczne aż tak, że napromieniowane aż świeci. No więc po co? Po co się tam pchać? Tym bardziej, że jeszcze ta cholerna Legia, deszcz na betonie i na dokładkę zielony żoliborz, pieprzony żoliborz, a wiadomo, kto na Żoliborzu mieszka. I nawet to, że pachnie Saska Kępa, niczego nie zmienia, bo jak wiadomo pachnie tylko w maju, a teraz jesień, a jesień w Warszawie to, jak pisał Iwaszkiewicz, mgliste aleje, miękkie futerka i dreszcze na szarym asfalcie. Ale mimo tego, droga Karino, baw się tam dobrze, rób swoje i nie daj się pożreć stolicy. Buzia, do usłyszenia i do zobaczenia.
To był Artur Steciąg. O spokój ducha do Kariny apeluje minister finansów Tadeusz Kościński. Jak mówi, stolica ma wiele do zaoferowania i czeka na dziennikarkę z otwartymi ramionami.
Mamy przede wszystkim światowej klasy technologie, wiele miejsc pracy i pełne zrozumienie, i przyjaźń, i szacunek.
W sukces Nicińskiej wierzy również marszałek województwa Elżbieta Anna Polak. Jak osiągnąć zamierzone cele?
Przede wszystkim, droga Karino, bądź sobą i zawsze pamiętaj o swoich korzeniach. Zielonogórzanie z powodzeniem podbijają świat. Jeżeli będziesz naszą dobrą ambasadorką, to gwarantuję powodzenie. I oczywiście przywieź tutaj do nas nowych przyjaciół, do naszego regionu lubuskiego. Na pewno docenią to, skąd pochodzisz.
Dla Kariny bardzo ważna jest oferta kulturalna miasta. Jak wiadomo, między Zieloną Górą a Warszawą jest przepaść w tej kwestii. Nicińską wiele ominie po wyjeździe z Winnego Grodu, przekonuje Leszek Kania, dyrektor Muzeum Ziemi Lubuskiej.
No na pewno wiele straci. Wiem, że pani redaktor Karina Nicińska lubi muzykę. To jest jej pasja. Naprawdę w zakresie muzyki różnego rodzaju w Zielonej Górze dużo się dzieje. Spojrzę na najbliższe mi podwórko, na muzeum, gdzie co miesiąc odbywają się koncerty w ramach cyklu Jazzującego Muzeum. Zapowiadają się znakomite nazwiska, znakomita sala, znakomity fortepian i tego pani Karina nie zobaczy.
W Zielonej Górze panuje ponura atmosfera. Na twarzach mieszkańców maluje się smutek. Myśleliśmy, że to przez zakończone winobranie. Okazuje się, że się myliliśmy. Karina Nicińska przeprowadza się do Warszawy. Co ty na to?
No nie, prędzej w koronawirusa uwierzę niż w to, że ona wyjeżdża.
Nie wierzę. To nie może być prawda.
No, God!
Spokojnie.
No, God, please, no! No! No!
Będzie wpadać.
No!
Zielonogórzanie nie zostaną jednak bez pomocy. Do miasta przybył już prezes Prawa i Sprawiedliwości Jarosław Kaczyński z grupą swoich ludzi. Chcą wspierać tych, dla których wyjazd Nicińskiej oznacza trudne chwile.
Przyjechaliśmy po to, żeby podkreślić naszą solidarność z tymi wszystkimi, którzy znaleźli się w trudnej życiowej sytuacji i z tymi wszystkimi, którzy są gotowi im pomagać.
Chcielibyśmy mieć szklaną kulę, w której moglibyśmy zobaczyć przyszłość. Niestety jedyną sprawną posiada Madame Claudie. Zgodziła się zerknąć i powiedzieć, co czeka Karinę w stolicy.
Tak, widzę, jakby za mgłą. Nad Zieloną Górą pojawią się ciemne, czarne chmury. Ci, którzy tu zostaną, muszą trzymać się razem. Może warto stworzyć jakąś grupę wsparcia. Karino, wspomnij czasem dom, ale ciesz się życiem w stolicy. Przed tobą szeroko otwarte drzwi i to właśnie tam zaświeci dla ciebie słońce.
Miejmy nadzieję, że słońce w Warszawie dla Kariny utrzymywać się będzie już na stałe. Co na to synoptycy? O tym Justyna Obara.
W naszym zielonogórskim studiu diametralnie spadła temperatura i ciśnienie, a niekorzystny biometr wszystkim daje się we znaki. Nawet niebo nad Zieloną Górą płacze, co nie należy do częstych zjawisk w tej części regionu. Cieplejszy front przemieszcza się w kierunku Warszawy, ale synoptycy ostrzegają przed gwałtownym wyładowaniem energii, szczególnie około godziny 4 rano w centrum stolicy. Zmierzającej tam naszej radiowej koleżance Karinie życzymy słońca, pogody ducha i pomyślnych wiatrów.
To już wszystko w tym specjalnym wydaniu wiadomości. Kolejne przygotujemy, jeśli Nicińska zdecyduje się na powrót do Zielonej Góry.